Hej, hej, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj jest Stilgar, cześć, cześć, zapraszam was do wyjątkowego odcinka na nasze niedzielne południe. W dzisiejszym odcinku zagram sobie w gierkę, która nazywa się Co byś wolał, Would you rather, czy też po prostu wolisz to, czy tamto. Jest to gierka, tak naprawdę, w której po prostu musimy odpowiadać na to pytanie i mamy do wyboru dwie odpowiedzi. Często są one swoją skrajnością lub nawet i przeciwnością, a my po prostu dzięki również temu, że to wszystko jest na online i internetowo, możemy należeć do większości, czy też do mniejszości. Myślę, że gierka jest dosyć spoko, ponieważ poznacie mnie od strony charakteru, od tego, jak myślę, mój tok myślenia i zobaczymy, czy Stilgar będzie raczej jakimś mainstreamowym hipsterem, czy też będę należał oczywiście do większej większości. Tak jest, większej większości Stilgar 2015. Moi drodzy, będzie to wyjątkowy odcinek tylko wyłącznie na niedzielę. Nie wiem, czy będę więcej nagrywał, chyba że będzie minimum 200 łapek w górę, szczerze mówiąc. Jeśli odcinek się spodoba, nie zapomnijcie o łapce w górę, a ja zapraszam was do oglądania, ponieważ lubię raz na jakiś czas nagrać gierki typu Akinator, czy też właśnie Would You Rather. Tak więc zaczynamy, moi drodzy, grać. Gierka, jeśli ktokolwiek chce zagrać, macie link w opisie. Cała gierka jest tutaj aktualnie po angielsku, więc jeśli ja będę oczywiście wam tłumaczył, a jeśli czegoś nie będę rozumiał, no to jestem przygotowany, ponieważ mamy Google tłumacza. Tak więc nie ma żadnego problemu i zapraszam was do oglądania. Mam nadzieję, że będzie ciekawie i śmiesznie. Dobra, zaczynamy. Tak więc pierwsze nasze pytanko to jest Would you rather, czyli czy wolałbyś? Takie pytanie będzie zawsze, to każde pytanie, czyli wolałbym gapić się na słońce przez 2 minuty, czy wypić litr wrzącej wody? Tak, i już zaczynamy od razu z kopa, bo szczerze mówiąc tak, jeśli patrzyłbym się 2 minuty, chciałbym to robić właśnie w taki sposób, że wolałbym rozkminiać razem z wami, jak ja to myślę i o co w tym wszystkim chodzi. Można powiedzieć, że to takie Q&A na temat charakteru Stilgara i jego myślenia. Myślę, że możecie tutaj się sporo ciekawych rzeczy dowiedzieć o mnie, tak naprawdę, takich bardziej, o których się tak naprawdę nie mówi, bo często są tutaj takie pytania o takich tematach, o których za Chiny Ludowe bym nie powiedział, ale myślę, że będzie ciekawie. Więc tak, patrzymy przez 2 minuty na słońce, to ślepniemy, no, bardzo proste, więc ślepy na pewno bym nie chciał być, a gdybym wypił litr wrzącej wody, to raczej tak bym umarł, a co najmniej miałbym jakieś większe poparzenie. Szczerze mówiąc, wolałbym wypić wrzącej wody. Widzę, że jednak ludzie, 64% ludzi woli oślepnąć. No dobra, ich wybór. Idziemy dalej. Dobra, wolałbym móc latać, czy oddychać pod wodą. Szczerze mówiąc, tutaj nie muszę nic według mnie się... Tak w ogóle, po co ja mam słuchawki? Przecież to nawet nie ma muzyki. Czy ja jestem jakiś głupi? Przepraszam. Dobra, gram bez słuchawek. Wolałbym sobie latać, czy oddychać pod wodą. Szczerze mówiąc, lubię pływać, uwielbiam pływać i tak dalej, i tak dalej. Ale pływanie pod wodą, jakby się uprzeć, możemy sobie te oddychanie, nasze płuca, pojemność i wszystko z czasem, z treningiem powiększyć do astronomicznych sum, więc nawet i 5 minut pod wodą to jest dla mnie coś ogromnego. Więc szczerze mówiąc, nie wiem, z drugiej strony są przecież... Latać nie może człowiek po prostu. Znaczy są wingsuity, są te wszystkie inne samoloty itp., wiadomo, o co chodzi. Ale mi chodzi takie, że człowiek jako człowiek, a w tym przypadku wystarczy mieć strój płetwonurka, troszeczkę powietrza, butlę i można sobie pływać, więc oczywiście ja wolałbym sobie pływać, nie wiem jak wy. No i tak jest, 73% osób się ze mną w ogóle zgadza, ja te słuchawki tylko zdejmę i lecimy z następnym, moi drodzy, pytaniem. Jeśli chodzi o samą gierkę, jeśli z kimś, czymś się ze mną nie zgadzacie, czy zgadzacie lub też chcecie sobie odpowiadać, to odpowiadajcie sobie sami lub też piszcie w komentarzach, co byście Woleli. Wolałbyś być Jedi czy Sithem? Moi drodzy, akurat już, który dzisiaj jest? 21 listopad. Star Warsy nadchodzą. Ja oczywiście wolałbym być Jedi, choćbym nie wiem co. Darth Vader jest genialny. W ogóle mam tutaj maskę Dartha Vadera, który już ma chyba z 5 lat i dalej działa. <laughs> I mam również jeszcze tutaj z płatków nowe R2-D2, mam jeszcze gdzieś tam, gdzieś w ogóle mam figurkę kilku Jedi. Mam Ewoka, nie, Jedi, ja jestem Jedi, co nie? 75% osób chciało być Jedi. Sith to Sith, to zawsze złe postacie, w cudzysłowie, nie wiadomo. Wolałbyś zawsze biegać, czy zawsze crawl? Crawl, czyli no, jak nie wiem, jak to przetłumaczyć, wiem, o co chodzi, że chodzić na kolanach, nie wiem, jak to czołgać się, czołgać się, no. Czołgać czy biegać? No myślę, że odpowiedź dosyć pewna. Ja wolałbym zawsze biegać, szczerze mówiąc. Chociaż to po drugiej stronie, jakby to była jakaś wojna i coś i nagle by była jakaś akcja, ja bym musiał ciągle napierdzielać biegając, a trzeba by było się czołgać, to bym miał problem, no ale trudno. Następne pytanie. Wolałbyś zawsze mówić swoje myśli głośno, czy nigdy nie mówić? Wolałbym to pierwsze, bo jestem osobą strasznie szczerą, czasem aż zbyt szczerą i wolałbym zawsze mówić moje myśli głośno, nawet jeśli to by czymkolwiek się łączyło, niż w ogóle nie mówić. Szczerze mówiąc, not even in sign language, czyli nawet nie tym, no. Sign language, Jezus Maria. Ja umiem po angielsku, a nie umiem po polsku słówek. No, wiecie, o co chodzi. Nie możecie mówić ani tymi gestami mówić, pokazywać, nic. Więc oczywiście o wiele bardziej wolałbym moje kminy mówić głośno, bo według mnie to jest po prostu o wiele, o wiele lepsze. Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej, powiedziałem. Gra się zepsuła. F5. Stronę wyłączyło, what the fuck. Dobra, wracamy. Jakieś problemy techniczne ma ta stronka. Aktualnie coś ona nie działa tak naprawdę i gramy tak naprawdę nie do końca na online wersji, ponieważ nie wiem, czy jest przeciążona, czy coś, ale lecimy z tym koksem dalej. Problemy techniczne zawsze były i będą na moim kanale, więc to jest typowa norma, ale jest dobrze. I następne pytanko, would you rather, czyli wolałbyś znać czas i miejsce, w którym zginiesz, czyli twojej śmierci, czy wolałbyś czas i miejsce śmierci każdego dookoła? Szczerze mówiąc, wolałbym to drugie, bo to pierwsze tak naprawdę mówi się zawsze, że żyj tak, jakbyś miał umrzeć jutro, prawda? Tak jest przysłowie, tak się mówi po prostu. Jakby nie patrząc, nikt tak nie robi. Bo wie, że jutro nie umrze. Tak człowiek myśli. Człowiek jest optymistą pod względem śmierci. On nie mówi, że jutro umrze. Nie mówi. Po prostu nie mówi. No, tak się nie robi. A z drugiej strony to drugie jest bardzo fajne, bo kiedy znasz czas i miejsce, kiedy ktokolwiek umrze, mógłbyś się zacząć bawić w superbohatera. Gdybyś wiedział, że jakiś typek, który idzie przez ulicą, za 2 minuty padnie, umrze, bo przejedzie go auto, to możesz go uratować, prawda?
Więc jeśli by tak kminić, to wolałbym o wiele, o wiele to drugie, szczerze mówiąc. A to kiedy ja padnę, to wtedy kiedyś padnę. A to drugie, szczerze mówiąc, ja oczywiście wolałbym komuś innemu sobie tutaj pomagać. Altruista, pozdrawiam. Nie wiecie, co znaczy to słówko? Zapraszam na Google i Wikipedię. Would you rather, czy też erytyk, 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 tak, erytyczny będę, jestem. Dobra, would you rather. Chciałbyś przez całe swoje życie, <laughs> chciałbyś, aby przez całe swoje życie 32 kaczki za tobą chodziły, czy chciałbyś, abyś miał 4-metrowe długie dłonie? Moi drodzy, to drugie to jest genialne. To ja mógłbym zacząć napierdzielać siatkówkę i koszykówkę i byłbym milionerem, a nie chciałbym, żeby... Co jest fajnego w tym, żeby 32 kaczki za wami chodziły przez całe życie? Przepraszam bardzo. Idziesz na maturę i nie możesz iść na maturę, bo kaczki za tobą idą. Idziesz na umowę o pracę i nie możesz dostać kaczki, bo pomyślą, że jesteś chory psychicznie, bo nie możesz dostać kaczki, nie możesz dostać <laughs> pracy, bo myślą, że jesteś chory psychicznie, bo idzie za tobą 32 kaczki. To jest bez sensu. I o te kaczki trzeba by było dbać. Wolałbym mieć 4-metrowe ramiona, ale 26%. No dobra, no nawet to i dobrze. Dobra, wolałbyś mieć 50% twojego ciała spalonego, czy 100% ciała wytatuowanego? Szczerze mówiąc, jestem za tym drugim. Aż dziwne, że aż tyle procentów. Szczerze mówiąc, nigdy, nie wiem, tak spalony... Nawet jeśli są spalone, to są teraz możliwe jakieś tam regeneracje, przeszczepy skóry i tak dalej, ale to nigdy nie jest to samo. Więc nawet jeśli to chyba 100% tatuaży, a tatuaż może być nawet niewidzialny, więc dlaczego by nie? Nie wiem, tatuaż myślę, że bardziej bym wybrał. Spoko są tatuaże, nie mówię. Wolałbyś być chory przez resztę swojego życia, czy zabić dwa małe pieski? <laughs> Nie, nie, nie. Kurde, wszyscy by woleli. Nie, no też chyba szczerze mówiąc wybrałbym zabić dwa małe pieski. Tak teraz kminę. Tak chory przez całe życie, nie wiadomo na co, nie wiadomo na co, no właśnie, i to jest właśnie to. Dobra, wolałbyś zjeść... Co to jest gerbil? Gerbil. Myszoskoczka, dobrze wiedzieć. Uczymy się angielskiego razem z... <coughs> O, sorry, razem z angielskim, ze Stilgarem, dobra. Czyż drugie, remove your own appendix with nothing but a shoehorn. Co to jest appendix? Dodatek. Addition, addition, wyrostek. Wyrostek! Żywą ten, czy... Szczerze mówiąc nie wiem. Chyba wolał... Cholercie jasna. Show. Co to jest w ogóle shoehorn? Łyżką do butów. O cholera jasna! Co za jakiś ze mnie za debil, ja tego nie przetłumaczyłem, nie skumałem. To drugie to znaczy usunąć wyrostek za pomocą łyżki do butów. <laughs> Nie, dobra, sorry. Dopiero teraz się sobie przypomniałem, co to znaczy. Nieważne, moi drodzy, wybieramy to pierwsze. Zostańmy, że wolałbym zjeść chyba myszoskoczkę. Dobra, wolałbyś być atrakcyjny, ale co rano każdy ktoś by cię walnął w twarz, czy być brzydki? Wolałbym być atrakcyjny i gdyby mnie bili w twarz co rano, bo to pewnie jakoś słabo będą mnie punczowali, a nie jakoś mocno. Chyba że mocno, to wtedy wolałbym... Nie, nie chcę być brzydki, chcę być taki, jaki jestem. <laughs> Ja jakoś na to nie patrzę. Dobra, dalej. Would you rather? W ogóle już nagrywam, bo jeszcze, szczerze mówiąc, nawet nie wiem, 10 minut, wow. Myślę, że odcinki będą około 15-minutowe. Would you rather? Wolałbyś Stać na czerwonych, żarzących się węglach przez 30 sekund bez poruszania się. <laughs> Waffle iron to jest przecież żelazko, co nie? Gofrownica. A, bo waffle, dobra, nie wiedziałem, jak jest gofrownica, zawsze mi się myli. Bo iron, ironing, żelazko, ale tak, czyli stać przez 30 sekund na żarzących się węglach bez poruszania się, czy zatrzasnąć sobie dłoń na 2 minuty w gofrownicy? Wolałbym to pierwsze, ponieważ stopy są jako tako o wiele bardziej. Chociaż i tak, jakbyś się nie ruszał przez 30 sekund, to i tak by ci spaliło wszystko, ale chyba wolałbym to pierwsze. Nie wyobrażam sobie 2 minut rąk w gofrownicy włożyć. Nie. Miał gofry zamiast dłoni. <laughs> Dobra. Would you rather be a regular on daily soap opera? Soap opera to jest opera mydlana, czyli coś jak M jak miłość, coś jak no. No, zapomniałem, jak się nazywa ta moda na sukces, chyba tak, i tak dalej, i tak dalej. Czyli codziennie po prostu regularnie bym musiał to coś oglądać i tam chodzić. Nie. Opery mydlane to takie dziwne przedstawienia, dziwne filmy. Dobra, czy o, one line cameos. Nie wiem, co to jest cameos. Hollywood Blockbuster to chyba chodzi jako przebojowe, tak, czyli chodzi nam o operę mydlaną, czy robić sobie jakąś fajną scenę przebojową w trzech dużych Hollywoodach co roku? Myślę, że wolałbym to drugie, szczerze mówiąc, i tak jest i więcej osób właśnie. Chciałbyś być muzułmaninem czy Żydem? Aż muszę zobaczyć, jak wygląda. Patrzcie teraz na mnie. To jest, wow, my fuck! Dobra, nieważne. Muzułmaninem czy Żydem? Po ostatnich zajściach tak dużo osób, nie wiadomo w ogóle dlaczego, porównuje islam i terrorystów do wszystkich muzułmanów na świecie istniejących. Z drugiej strony Żyd to Żyd i jakoś nie widzę w tym problemu i szczerze mówiąc, teraz kiedy ludzie nie mają często mózgów i porównują terrorystów do ogólnie całej religii, no bo mają trochę racji, no jakby nie patrząc, to jest trudny temat. Już widzę po tym dyskusję normalnie w cały ten. No to ludzie strasznie, kilku terrorystów mogą porównać do całej religii i tak naprawdę mogą być i tacy radykalni ludzie, że sobie pomyślą w głowie, o, muzułmanin równa się terrorysta, 101% zawsze tak jest. I tak radykalny, że będzie zabijał wszystkich muzułmanów. A z drugiej strony Żyd to Żyd i aktualnie jakoś tak powiem sobie szczerze, z Żydami nie ma żadnych problemów. Jeśli chodzi mi o inne holokausty, jakieś prześladowania większe, na pewno ich się nie jako tako porównuję do terrorystów i do wszystkiego, szczerze mówiąc. Żydów bardziej się teraz nie, ale dawno tam się porównywało do tych bogatych, tych, co pieniądze chcą, zabierają i lichwiarzy. Więc chyba to drugie, ale już widzę dyskusję, szczerze mówiąc, pod komentarzami, bo to jest serio temat taki, że lepiej go nie poruszać. Mówiłem o tym, co nie? <laughs> Wolałbyś mieć dwie lewe ręce, czy dwie lewe stopy? Dwie lewe stopy, bo ja nie wyobrażam sobie życia, gdybym miał dwie lewe ręce, bym nic nie umiał robić przecież. Jak ja bym miał w ogóle nagrywać? Znaczy z czasem pewnie i tak się człowiek wszystkiego nauczy i wyuczy, no ale 400 tysięcy osób, 56% do 404 jest razem ze mną. Dziękuję.
<laughs> Wolałbyś od teraz żyć, prowadzić sobie takie nudne życie, czy urodzić się razem ze swoimi wszystkimi wspomnieniami of the opposite? Aha, czy urodzić się razem ze swoimi wszystkimi wspomnieniami jako przeciwna płeć? Szczerze mówiąc, nudne życie to jest nudne życie, nie chcę wiedzieć nudnego życia, więc o wiele bardziej wolałbym się urodzić jako <laughs> dziewczyna ze wszystkimi moimi wspomnieniami. Ale patrzcie, jak ja bym był wtedy genialny. 81% do 19%, tak. Dalej bym sobie myślał, żebym był chłopakiem, ale wiesz, będę dziewczyną. Nie wiem, będę miał cycki, zawsze coś, ale <laughs> nie no, serio. Dziwne pytanie. Dobra. Would you rather, wolałbyś napisać książkę, czy, o, szczerze mówiąc książkę, czy narysować jakiś obraz? Książka, no ale wiedziałem, że będzie równo. Ja jestem po prostu fanem książek, więc książka w moim przypadku wygrała. Następne pytanko. Wolałbyś stracić swoje przednie zęby na wypadku na deskorolce, czy złamać ręce na rowerze? Na deskorolce nie jeżdżę, na rowerze jak najbardziej złamę, ręce się zagoją i wszystko. Zęby też można oczywiście sobie albo wbić, jeśli je znajdziemy, albo po prostu zrobić sobie protezy. Wolałbym chyba jednak złamać ręce na rowerze. Po prostu jeżdżę na rowerze, więc. Chciałbyś żyć w zamku, czy mieć jacht? Szczerze mówiąc, ani to, ani to. W zamek nie lubię po prostu mieszkać w czymś, co jest naprawdę, naprawdę duże, jeśli chodzi o metraż, chyba żebym miał gosposię, sprzątaczkę i wszystko, bo to jest po prostu masakra z robotą. Jakbym sam miał tam żyć, to nigdy w życiu. Czy mieć jacht? Powiem szczerze, że chyba wolałbym mieć jacht i sobie pływać i tyle. Ale wiedziałem, że tutaj dużo osób da życie w zamku, a jakoś to nie dla mnie jest, można powiedzieć. Playing Connect 4 against an emotionally unstable man with unstable temper. Connect 4. Nawet nie wiem, co to jest za gra. To nie chodzi o tłumaczenie, dajcie w Google wejść. Co to jest za gra? Connect 4, połącz 4? Kojarzycie coś takiego? A, to jest to! Dobra, pamiętam. To jest to, że się wrzuca takie coś i musi być 4 w linii, co nie? Znaczy w linii, czy tam podskos, no jakoś tak to było. Z niestabilnie emocjonalnym facetem z takim, no, gorączkowym podejściem. <laughs> Wygrałbyś nim, czy dałbyś mu wygrać? Szczerze mówiąc, dałbym wygrać jakiemuś psychologowi, można by powiedzieć, taką gierkę. Dalej. Wolałbyś magicznie zmieniać płci co rok? Chyba chodzi o naszą płeć, jak rozumiem. Be forced and start fresh every year? No, być taki zmuszony do ruszania się i rozpoczynać jako świeży co roku? O co w tym chodzi? Tutaj na dole są zawsze jakieś tam podpowiedzi. Tutaj, tu, tutaj, o, mam nadzieję, że teraz widzicie. Tutaj, o, ale nie kumam tego. Więc nie wiem, wolałbym sobie płeć zmieniać co roku. Czemu by nie, jakby mi się zachciało. Dobra, no. Pint of salt water czy pint of rancid? Dobra, spleśniałe, znaczy skiśniałe mleko czy woda? Woda. Mleka nigdy w życiu. No po prostu wziąć łyka, można powiedzieć. Nie przetłumaczyłem. Dobra, wolałbyś być, no, stalker, czyli taki straszony przez ducha przez całe swoje życie, czy przez demona przez 3 dni i wtedy zginąć? O kurde, mol. Ale pytanie, żadne z tego.
A tutaj widzę, bo chciałem właśnie kminić, że do ducha, szczerze mówiąc, dałoby się przyzwyczaić, ale tutaj w podpowiedziach macie nie możesz być przyzwyczajony do ducha i zawsze będziesz zestresowany w tym duchu. Szczerze mówiąc, nie wolałbym ani tego, ani tego. Więc bzz, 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 weźmiemy to czerwone. Ale chyba myślałem, że tak. No, nikt by nie chciał zginąć po 3 dniach. To jest bez sensu. Ani to, ani to, szczerze mówiąc. Ale bardziej chyba wolałbym. Wyobraźcie sobie przez cały rok wszystko. Duch teraz, byś był zestresowany, bo czujesz ducha. Idziesz spać, czujesz ducha. Idziesz do szkoły i czujesz ducha. Wiesz, bym wolał umrzeć, no. <laughs> Tak dosłownie zestresowany, bo tutaj właśnie o to w tym wszystkim chodzi. Jest już 16 minuta, wow, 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 wow. Dobra, trzy pytania i kończymy, moi drodzy. Jak wolałbyś sobie umrzeć? Zamarnąć na śmierć, czy się ugotować na śmierć? Nigdy w życiu bym się nie chciał ugotować. Ugotować na śmierć. Ja jeszcze nigdy w życiu nie słyszałem, żeby takie tortury były, żeby kogoś zabić przez ugotowanie. Serio, przez spalenie wszystko rozumiem, ale przez ugotowanie, what the fuck? Nie człowieka. Wolałby być bardzo gruby czy włosiasty? Szczerze mówiąc chyba hairy, bo włosy to se weźmiesz i usuniesz pod różnymi sposobami, a gruby to jest gruby. Być gruby oczywiście można potem sobie zejść z wagi, schudnąć, dietę i tak dalej, ćwiczenia, więc nie ma problemu, ale szczerze mówiąc z włosami jest mniej problemu, więc spoko. Ja już byłem fat, teraz już nie jestem fat, więc jest spoko. Dobra, i jeszcze jedno, drugie, jeszcze jedno pytanko po tym. Wolałbyś bla bla bla. Leap tall buildings in a single bound. Leap, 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 leap. Skakać na budynki tam w pojedynczym skoku jak Superman, czy być tak szybki jak Flash? Szczerze mówiąc, szybki jak Flash. Dobra, lecimy. I następny. Could be in Brother Short, would you rather. O kurde mol. Wolałbyś być w Królu Lwie czy w Wicked? Co to jest w ogóle za film Wicked? Nie kojarzę. To są jakieś pewnie. Nawet tego nie znam. Król Lew. Wyjątkowo jeszcze jedno. O! Wolałbyś lightsaber czy używać mocy? Lightsaber, ja bym chciał mieć lightsaber. Wszyscy chcieliby mocy używać. No lightsaber jest spoko. Wiadomo, że jeśli masz moc, to możesz sobie od kogoś innego lightsabera mieć świetny wziąć, ale szczerze mówiąc wolałbym mieć chyba <laughs> lightsaber. Dobra, moi drodzy widzowie, myślę, że jednak na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Taki wyjątkowy, niedzielny. Myślę, że wyście dzisiaj na pewno woleli w tę niedzielne popołudnie, południe. Odcinek będzie, myślę, że około 13-14 chyba, no raczej na 14 wrzucę, żebyście woleli, szczerze mówiąc, ASG Maniaka, no ale nie było takiej odpowiedzi, a teraz mam w tym tygodniu szkołę, więc jeśli ktokolwiek dotrwał do tej prawie 20 minuty, to zrozumie, że teraz nawet i w tym tygodniu mam próbne matury, więc nie obiecuję, że odcinki będą jakoś regularnie i nie wiem po prostu, kiedy będą, więc mam nadzieję, że to zrozumiecie. A my tymczasem lecimy, moi drodzy, mam nadzieję, że wszystko wam się podobało. Jeśli tak, nie zapomnijcie łapce w górę, ja wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa pa pa.